Hansi Flick ponownie szokuje rotacją w bramce. Gwiazdor bliski pozostania w Bayernie na dłużej. Arturo Vidal oczyszczony z poważnych zarzutów. Ponadto dużo więcej informacji piłkarskich. Zapraszamy serdecznie, to jest Piłkarski Świat. Marc-André Ter Stegen w końcu powrócił na boisko po dwustu dwudziestu trzech dniach nieobecności z powodu kontuzji kolana. Niemiec zagrał solidny mecz, notując dwie kluczowe interwencje w starciu z Realem Valladolid. Jednakże mimo dobrej dyspozycji i zadowolenia Hansiego Flicka z jego występu, trener F C Barcelony podjął decyzję, która już teraz wzbudza ogromne kontrowersje w Hiszpanii i Niemczech. Flick stanowczo oświadczył, że to Wojciech Szczęsny stanie między słupkami zarówno w rewanżowym meczu półfinału Ligi Mistrzów przeciwko Interowi Mediolan, jak i podczas ligowego El Clasico z Realem Madryt. To jasny sygnał, że Polak jest nadal numerem jeden, nawet kosztem zdrowego i gotowego do gry Ter Stegena. Szczęsny będzie bronił we wtorek przeciwko Interowi i w meczu z Realem Madryt, ogłosił Flick na konferencji prasowej. Dla wielu fanów Blaugrany to decyzja szokująca, biorąc pod uwagę symboliczną rangę powrotu Niemca oraz jego lojalność wobec klubu. Jednakże dla Flicka liczy się dyspozycja dnia i chłodna kalkulacja. Polak jego zdaniem daje więcej spokoju w kluczowych spotkaniach sezonu. Flick chwalił też Fermina Lopeza, który zagrał świetne zawody w Valladolid i nie wykluczył jego obecności w pierwszym składzie na mecz z Interem. Fermin zawsze ma szansę na pierwszy skład. Trener bronił również swoich rotacji i przyznał, że zakładał rozegranie po czterdzieści pięć minut przez Pedriego i Frenkie de Jonga. Jednocześnie Flick potwierdził, że z Gavim wszystko w porządku, choć został zmieniony po tym, jak upadł na murawę. Smutek wyraził natomiast w związku z urazem młodego debiutanta Daniego Rodrigueza, który niedawno wrócił po kontuzji i ponownie doznał urazu. Niemiecki trener zapowiedział jednak, że zawodnik dostanie swoją szansę w letnich przygotowaniach. Decyzja o pozostawieniu Wojtka Szczęsnego kosztem Ter Stegena może okazać się kluczowa w zdobyciu tytułów La Ligi oraz Champions League. Niemiec, który przez lata był niekwestionowaną jedynką, musi jeszcze troszkę poczekać. Bayern Monachium i Leroy Sané są o krok od finalizacji nowej umowy. Choć jeszcze brakuje oficjalnego podpisu, według słów dyrektora sportowego Maxa Eberla wszystko jest już praktycznie dogadane. Jesteśmy w dobrych i konstruktywnych rozmowach. Brakuje tylko podpisu, potwierdził Eberl przed meczem z R B Leipzig na antenie Sky. To jasny sygnał, że sprawa jest przesądzona i że Sané przedłuży wygasający w czerwcu kontrakt. Ale największe poruszenie budzi nie sam fakt pozostania, a warunki, na jakich skrzydłowy reprezentacji Niemiec zostaje w Bawarii. Nowy kontrakt ma oznaczać drastyczną obniżkę pensji, aż od czterech do siedmiu milionów euro rocznie. Ostatecznie Sané ma zarabiać około trzynastu milionów euro za sezon, co mimo wszystko wciąż plasuje go wśród najlepiej opłaconych zawodników Bayernu Monachium.
Decyzja o cięciu wynagrodzenia to wyraźny znak zmiany strategii finansowej Bayernu, który nie zamierza więcej przepłacać największych gwiazd. W tle tej układanki znajdują się również wcześniejsze spekulacje o odejściu Sané, plotki o zainteresowaniu z Premier League i jego nieregularnej formie w pierwszej części sezonu. Jednakże ostatnie tygodnie to powrót Niemca do topowej dyspozycji, co przekonało klub do kontynuowania współpracy. To również potężny sygnał dla szatni. Gwiazdy Bayernu Monachium muszą się liczyć z ustępstwami finansowymi, jeśli chcą zostać częścią projektu. Sané, który niegdyś trafił do Monachium z Manchesteru City za ogromne pieniądze, musiał zaakceptować nowe realia i to mimo tego, że kończy sezon w dobrej formie. Tym samym kończy się okres niepewności wokół przyszłości dwudziestodziewięciolatka. Max Eberl podkreślił, że zarówno klub, jak i sam zawodnik chcą kontynuować współpracę. Leroy chce, my też chcemy, trzeba się dogadać, powiedział na antenie. Według informacji Bilda strony już od kilku dni są zgodne co do kluczowych punktów, a do ustalenia pozostały jedynie detale. Bayern Monachium nie tylko zabezpiecza kluczowego zawodnika, ale jednocześnie pokazuje, że czas wielkich kontraktów bez gwarancji formy dobiegł końca. Teraz liczy się jakość, lojalność i gotowość do kompromisów. Nawet dla takich nazwisk jak Leroy Sané. Carlo Ancelotti po raz kolejny pokazał, kto rozdaje karty w Madrycie. Trener Realu Madryt, mimo coraz bardziej intensywnych spekulacji o swojej przyszłości, łączony z reprezentacją Brazylii czy astronomicznymi ofertami z Arabii Saudyjskiej, stanowczo odmówił rozmów o ewentualnym odejściu. Rozumiem, że chcecie o tym rozmawiać, ale ja nie. Mój dzień to dwudziestego piątego maja, powiedział na konferencji prasowej, wyraźnie podkreślając, że do tej daty nie padnie z jego ust ani jedno słowo o przyszłości. Data, o której mówi Włoch, nie jest przypadkowa. dwudziestego piątego maja to ostatni mecz sezonu La Ligi na Santiago Bernabeu przeciwko Realowi Sociedad. I właśnie tego dnia Carlo Ancelotti ma zamiar zasiąść przed mediami i być może ogłosić swoje dalsze kroki. Włoch podkreślił, że jego relacje z klubem są doskonałe, że darzy Real Madryt ogromnym szacunkiem i miłością. Nigdy nie będzie między nami konfliktu. Nigdy nie pokłócę się z Realem, niezależnie od tego, kiedy odejdę. dwudziestego piątego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, dwa tysiące dwudziestego szóstego czy dwa tysiące trzydziestego. To będzie piękne pożegnanie, kiedykolwiek nastąpi, powiedział ze spokojem typowym dla jego stylu pracy. Arturo Vidal został oczyszczony z poważnych zarzutów napaści na tle seksualnym, które groziły nie tylko jego reputacji, ale i wolności. Chilijska prokuratura oficjalnie ogłosiła, że nie ma wystarczających dowodów, by wnieść akt oskarżenia przeciwko byłemu piłkarzowi Bayernu Monachium, Barcelony czy Interu Mediolan.
Sprawa dotyczyła incydentu z listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w nocnym klubie w Santiago, gdzie zawodnik świętował swoje urodziny. Kobieta, która oskarżyła Vidala, twierdziła, że doszło do napaści na tle seksualnym. Jednakże prokurator Felipe Cembrano po szczegółowej analizie materiału dowodowego i rekonstrukcji wydarzeń uznał oskarżenie za bezzasadne. Choć sam Vidal wyszedł z tej afery bez szwanku prawnego, sytuacja nie jest zakończona. Inni zawodnicy jego aktualnego klubu Colo-Colo wciąż są objęci śledztwem w związku z tymi samymi wydarzeniami. Śledczy nie ujawniają nazwisk, ale podkreślają, że sprawa jest daleka od zamknięcia. To kolejny raz, gdy kontrowersje dotykają jednego z najbardziej rozpoznawalnych piłkarzy Ameryki Południowej. Arturo Vidal to ikona chilijskiego futbolu, stuczterdziestosześciokrotny reprezentant kraju, członek złotego pokolenia, które sięgnęło po Copa America w dwa tysiące piętnastym roku. Jego kariera klubowa to imponująca lista sukcesów od Bayeru Leverkusen przez Juventus, Bayern Monachium, Barcelonę, Inter Mediolan, aż po powrót do rodzimego Colo-Colo, gdzie wszystko się zaczęło. W Niemczech zapisał się jako wojownik środka pola. Z Bayernem Monachium zdobył trzy mistrzostwa Bundesligi i Puchar Niemiec. Był symbolem twardej gry, nieustępliwości i wielkiego charakteru, ale jego życie poza boiskiem często budziło kontrowersje. Tym razem jednak mimo medialnej burzy i ciężaru zarzutów to prawo okazało się po stronie zawodnika. Vidal jak dotąd nie odniósł się publicznie do decyzji prokuratury. Jednak według źródeł zbliżonych do zawodnika czuje ulgę i jest gotów skupić się wyłącznie na futbolu. Chilijska opinia publiczna jest podzielona. Jedni cieszą się z uniewinnienia legendy, inni wskazują, że samo dochodzenie wobec jego kolegów z drużyny nie pozwala zamknąć sprawy. W dzisiejszym materiale to już wszystko. Jakie są Wasze opinie na temat nadchodzących transferów i piłkarskich rewolucji? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Czy to początek wielkich zmian w europejskim futbolu? Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanału, aby być na bieżąco z najgorętszymi newsami ze świata piłki nożnej. Do usłyszenia wkrótce. Czołem!